Danuta Jarczewska, kierownik zespołu Zgoda w Chełmsku Śląskim.
Jak długo budowaliście palmy?
No, pierwszym przygotowaniem takim to jest przygotowanie kwiatów z bibuły, a później zbiera się zieleninę, bukszpan, tuje, co jest możliwe, takie jeszcze po zimie zielone, także to jest zbierane do konstruowania później palmy.
To są takie nasze palmy chełmskie.
Tak, no, po części chełmskie, bo przywiezione to zostało ze stron krakowskich, tam nowosądeckie.
Z Nowosądeckiego.
No one odbiegają troszeczkę od tych palm, które były robione w tamtych rejonach, natomiast no, robimy z tego, co jest u nas teraz aktualnie dostępne.
Mhm. Ile osób pracuje przy takiej palmie?
No, zespół liczy, tak, na zmiany, w zależności od tego, kto ma czas, zbieramy się, po prostu robimy kwiaty najpierw, później się jeździ, czy chodzi, tnie się bukszpan u sympatycznych mieszkańców, którzy nam to po prostu umożliwiają wycięcie, no, a później się wszystko przycina i robi się palmę.
Na zmiany, tak? Trzeba.
Dzień dobry. Mirosław Antoniszyn, wiceprzewodniczący Rady Parafialnej w Chełmsku Śląskim.
Jak długo powstawała palma?
Palma powstawała w zasadzie, można powiedzieć, od początku lutego, bo od początku lutego robiliśmy już z małżonką razem kwiaty, bo wszystko wykonywaliśmy w domu. Palma posiada 420 kwiatów, ręcznie wszystko robione, skrzętnie wycinane, układane. Kwiaty przypominają pierwsze kwiaty wiosenne typu krokusy i tego rodzaju inne, prawda, nawiązane
Do wiosny, do...
do wiosny. Też palma musi zawierać bazie, co jest, tak można powiedzieć, powstawanie nowego, rodzącego się życia na wiosnę. Te palmy zainicjowała 22 lata temu tutaj tą tradycję pani Danusia Suchwałko, przed którą chylę czoła, <laughs> nauczyła nas tego wszystkiego i my tą tradycję piękną kultywujemy do dziś. Miło nam, że coraz więcej osób właśnie podziela tę tradycję i coraz więcej osób angażuje się i wykonuje te palmy wielkanocne. Tutaj konkurs jest taką rzeczą drugorzędną, chociaż ma też swoje obwarowania i tak dalej, ale trzeba powiedzieć, że każda palma to jest praca i wyzwanie wielu osób i to jest bardzo żmudna praca, ciężka. Każda palma jest wyjątkowa.
18 metrów. Ile to waży?
Nie, nie 18, nie, nie, nie.
18 metrów to robił pan Heniu Ogorzałek, jak był sołtysem, ale ona wtedy opierała się całkiem o sklepienia sufitu naszego kościoła i ze względu na to, że teraz mamy pięknie odnowiony sufit i tak dalej, żeby nie niszczyć tego dzieła pięknego, do którego przyczynił się nasz tutaj ksiądz proboszcz Kowalski, pozyskując środki i oczywiście parafianie też, ofiarnie składając na ten cel ogromne datki, to robimy palmę taką, żeby bezpiecznie wchodziła.
Aha. Nie. Mhm.
Ona ma wysokość 16 metrów.
Mhm.
Na początku wspomniał pan, że od początku lutego robił pan ją razem z żoną. Czy to oznacza, że dwie osoby tylko ją robiły?
Tak. Nie, nie, nie. Ogólnie przygotowania trwały od początku lutego, tak jak mówiłem, a sam montaż do głównego drzewca trwał 14 godzin w 4 osoby. Cztery osoby to robiliśmy, bo to trzeba poszczególne elementy łączyć ze sobą, takie niewielkie bukieciki i to jest, bo są dwa rodzaje palm. My ze względu na to, że pani Danusia Sufałkowa, o której wspominałem, oraz pani Róża Morawiec nauczyły nas robienia palm nowosądeckich. I my takie palmy robimy, bo są jeszcze palmy kurpiowskie, które zawierają wiele elementów tak zwanych suchych kwiatów, innych takich suszek, tak dalej. My tego nie używamy. Używamy materiału, można powiedzieć, żywego, naturalnego. I to są palmy nowosądeckie, które właśnie robimy od już 22 lat. W 2020 roku konkursu nie było ze względu na pandemię, ale i tak dla podtrzymania tradycji zrobiliśmy tą palmę praktycznie z moją żoną we dwoje. Oczywiście koledzy pomogli nam ją postawić tutaj w kościele, bo razem z montażem do głównego drzewca tego wszystkiego materiału z kwiatami zajęło nam to 14 godzin razem z postawieniem. Do postawienia tej palmy trzeba było 6 mężczyzn, żeby ją bezpiecznie postawić tutaj. Można byłoby w 4 osoby, ale dla bezpieczeństwa tutaj naszego kościoła, żeby nic nie uszkodzić, to stawialiśmy ją w 6 osób.
Dziś pada śnieg, co oznacza, że nie wszystkie roślinki jeszcze wykiełkowały.
Tak.
Z czym był największy problem, co udało się i skąd pozyskać?
To znaczy zawsze jest problem, ale tutaj jeżeli chodzi o pozyskiwanie materiału na palmę, to muszą być elementy typu bukszpan, musi być jałowiec, musi być świerk, musi być jodła, daglezja. To są rośliny tutaj z naszego terenu, jak również z Nowego Sącza, które bardzo akceptują się w warunkach zimowych. Im śnieg nie przeszkadza. Największym problemem jest pozyskanie bazi, żeby te kotki były odpowiednio rozwinięte i trzeba je przytrzymywać, bo bazie pozyskaliśmy już pod koniec stycznia. One pięknie wypuściły swoje kotki, jak był taki oznak wiosny i Przetrzymywaliśmy aż do montażu do palmy i żeby one zachowały swój kształt i wygląd.